Hejka wszystkim, ja jestem Zosia i dzisiaj nagramy sobie mały filmik z Toca Boca. Ogólnie nie wiem, co mam zrobić, ale w domkach nie będę robić, bo ja mam na modach, mam yy, na Happy Modzie, ale ogólnie nie wiem, czemu teraz się zmieniło coś i ym, nie ma dodatków, nie ma mebli w różnych domach, są domki, ale nie ma mebli, więc może pójdźmy sobie najpierw odebrać prezent i zrobię może jakąś historyjkę na basenie czy coś takiego, nie wiem, zaraz zobaczymy. U mnie ogólnie na shortsach też są różne historyjki, więc y, może coś zrobimy. Ym, no. Bierzemy tylko prezent, w sumie nie jeden, a kilkanaście tysięcy. Ile tych prezentów tu jest? Jezus Maria. Ty, ale jakieś takie dziwne te prezenty, tak jakby one już kiedyś... Ej, to są stare prezenty. W ogóle, co one tu robią? Przecież one już kiedyś były. No. Dobra, no to wychodzimy stąd. Ym. Nie wiem, ile filmik będzie trwał, raczej niedługo. Nagram może tak z jakieś piętnaście minut. Nie wiem w sumie. Jeszcze zobaczę. Ale na razie... Dobra, muszę pomyśleć, jaką historyjkę zrobić. W sumie nie wiem, co jeszcze mogę. Dobra, pójdziemy sobie może na... Nie wiem. Zrobimy sobie może historyjkę. Ja wam w ogóle zrobię ankietę może po, po odcinku. Yy, jaką chcecie ankietę. Czy o czym chcecie na przykład historyjkę, bo teraz mogłabym wam pokazać sekrety, ale to będzie ciężko. Kurde. No dobra, to pozbieramy sobie po prostu jakieś fajne rzeczy do domku czy coś, albo zrobimy jakąś fajną historię, że... O, wiem, co zrobimy. No dobra, mam pomysł. Tylko musimy tu wejść. Dobra. Jesteśmy, zbierzemy sobie tylko te osoby, jakie tu są, bo będę robić historyjkę i potrzebujemy nasze osóbki. I ewentualnie jeszcze kogoś tam wziąć. Dobra, musimy wziąć mamę do pokoju, bo będziemy robić historyjkę. I żeby ona sobie siedziała w sumie tu. Dobra. No dobra, zrobimy na odwrót, o. No dobra, i robimy... Dobra, zaczynamy historię. O, Włączymy głosek. Ach, jestem taka śpiąca. Masakra. Dobra, pora iść spać, bo możliwe, że zaraz będzie, nie wiem w sumie. Która jest w ogóle godzina? Ej, nie działa mi trochę głos, sorry jak coś. Um, która jest w ogóle godzina? Jezus, już tak późno? No nie no, szybko, musimy iść spać. A no tak, muszę dzieciaki położyć. Jutro rano musimy wstać i wyjechać do babci. Dzieciaki, kładźcie się spać, bo rano jedziemy do babci. No szybko, szybko. Co? Do babci? Jej, ale fajnie! Co? Do babci? Serio? Jezus, ale mi się nie chce tam iść. Trudno. Jedziesz i koniec. No dobra. I chodź, idziemy się położyć. Ja chcę tu spać, tu chcę. Nie, ja tu śpię, spadaj, mała. Mm, no dobra. Uszykuj się, idź spać. Jezus Maria, znowu do tej babci jechać. Już nie chcę, mam dosyć tego wszystkiego. Co ja będę u tej babci robić? Ciekawe, na ile jedziemy. Może chociaż kaską sypnie. Ach, masakra. No dobra, skoro jest noc, no to trzeba iść spać. O, już się zrobiło ciemno, no świetnie. Dobra, muszę udawać, że śpię. Chodź, idziemy. Chcesz spać ze mną, czy śpisz sama? Z tobą. No to chodź. Kładziemy się spać, bo jutro będzie trzeba wcześniej spać. Kilka godzin później. Ha, ale z ciebie jajca. <laughs> Znowu cię pokonałam. X D, X D. Pum. O nie, co to był za hałas? O nie, ktoś idzie. Szybko chować się. Co to za hałas? Muszę tam iść szybko. Znowu Julka. Nie, nie wierzę. Puk, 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 puk. Nie, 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 mama idzie. Szybko, szybko. Kładę się spać. Halo, Julka. No, no. Ej. Ej, sorry. Ej, gdzie ona jest? Śpi? Czemu ma zapalone światło i czemu komputer jest w ogóle włączony? Co ona tu w gry grała? Co to jest za gra jakaś? Rano sobie z nią porozmawiam. Teraz idę spać. Nie mam siły do niej. Idę spać. Pół godziny później. Poszła już. Dobra, gramy. Znowu cię pokonam, ale muszę być ciszej, bo znowu mnie przyłapie. <laughs> Kilka godzin później widzimy się rano. Hmm, która jest godzina? Dobra, stara, ja kończę, idę spać. Hmm. Ach, już ranek, ale świetnie. Córcia, wstawaj, jedziemy do babci. Jej, do babci, do babci. Chodź, idziemy obudzić Zu- Julkę. No chodź, chodź. Julka, ty jeszcze śpisz? Co? Nie, nie śpię. Jakie ty masz podkrążone oczy? Gdzieś ty była? Ja, ja nigdzie nie byłam. Co to jest za gra włączona? Wczoraj tu byłam, to wyłączałam komputer. Y, co? Ale o co ci chodzi? Julka, no tylko nie mów, że znowu po nocach grałaś. Dobrze wiedziałaś, że mamy jechać do babci. Będziesz miała karę, jak się dowiem, że grałaś po nocach. Nie, w ogóle. To ja się może zacznę pakować. Pakuj się, bo za godzinę wyjeżdżamy. Chodź, Julka, nie mam do niej siły. Godzinę później czas wyjazdu. Pora zobaczyć, czy ona w końcu śpi. Poczekaj, poczekaj, Zuzia, idę do niej zobaczyć. Spakowała się chociaż. Julka, spakowałaś się? Julka! Julka, gdzie ty jesteś? Julka! Znowu śpisz. Będziesz miała szlaban. Co? Nie. Ja, ja w ogóle nie śpię. W ogóle. Jula, masz szlaban. Zobaczysz, jedziemy do babci. Potem jadę z Julką, mia- miałam jechać z Julką, twoją przyjaciółką, z tobą i z Zuzą do parku rozrywki i na basen. A ty co zrobiłaś? No właśnie, teraz masz karę, nigdzie nie jedziesz. Zabieram tylko Julkę i Zuzię. Co? Nie, no proszę, mamo. Masz ze swoje. Trzeba było spać w nocy, a nie grać na komputerze. Masz karę, rozumiesz? Jedziemy do babci. Szykuj się. W sumie nie, nie masz co się szykować. Babcia ci załatwia jakieś ciuchy. Jedzenie będziesz miała. Jedziemy. Miałaś czas na spakowanie się. Paręnaście godzin później u babci. O, dzieciaki, przyjechaliście do babci. I do, do dziadeczka. Tak, mamo, jesteśmy. O Jezus, o Jezus, córcia, a co ty taka zła? No właśnie, Olcia, od kiedy ty taka wściekła? A weźcie już mnie nie dobijajcie. Babcia!
Zuzia, moja kochana Zuzieńka. Śpisz na górze, tak jak ci obiecałam. O Jezus, Julka, co ty taka smutno? A weź już, szkoda gadać. Jak ty się wyrażasz? Zaraz będziesz na dworze spała. Ej, no kochana, ale bez przesady. Już tak mojej wnuczki nie męcz. No, to kto pomoże w ogródku robić dziadkowi? To niech Julka pomoże za karę. A ja z Zuzią sobie pooglądamy jej ulubioną bajeczkę. No i świetnie, mamy ochotnika. Bajeczka leniwy leń. <laughs> Uwielbiam ją, babcia. No już się tak nie złość, bo normalnie nie wytrzymam. Ech, no dobra. Ale śmieszne to wszystko. <laughs> No to bierzemy się za robotę, kochana wnuczko. Ach, znowu ja. Mam dosyć. Gdzie ubieraj się w ogrodniczki? Chodź tu. <laughs> W życiu nie ubieraj się w to brudne ciuctwo. Ubieraj się. Jezus, no dobra. Ach, zaczynają mnie wszyscy tu denerwować. Fuj, jak to ohydnie wygląda. I co ja mam w tym TikToku nagrywać? Oj, kochana wnuczko, z tego co wiem, to nie nagrasz żadnego. Przecież masz zabrany telefon i masz kary, tak? Kurde, no nie, zapomniałam. O, te ciu- ciuchy można wyrzucić. Jezus, co to jest brzydztwo jakieś? Do kosza z tym, nie ma takiego czegoś. Nie, stop, dziadek, co ty robisz? Uspokój się, to są moje ciuchy, kosztowały miliony. Idę je odnieść. <laughs> Zostawiam tu moje ciuchy, proszę mi ich nie ruszać. Caca. No dobra, pora się zemścić za to, co zrobiła. Bierzemy jej ciuszki do rączki i wyrzucamy. <laughs> Będzie miała za swoje. Ach, masakra. No dobra, biorę się za robotę. Kilka godzin później. O, jestem już taka śpiąca. Idę spać, przebiorę się tylko w moje ciuchy, nie będę w tych brudnych ciuchach spał. O. No, ja też. A wy jeszcze nie śpicie? Do łóżek, kochani. Tak, już idziemy. Tak, dziadzio. Dobranoc. A my się przespimy na kanapie. No pewnie. Oczywiście, że tak. Hmm. Ach, no dobra, gdzie są moje ciuchy? <gasps> Gdzie są moje ciuchy? No nie! Gdzie one są? O, coś mówiłaś? Te tu? Wyrzuciłam do śmieci. No mamo! <laughs> Jezu. Mam dosyć, idę spać na dwór. Jest mi strasznie zimno. Zamar... <laughs> Tragedia. Prześpię się w altance, jest tu trochę cieplej.
Rano. Jest mi tak zimno po całej nocy. Nie chce mi się już tu być. Po dniu. Ciekawe, kiedy mają zamiar wrócić. Dziadek już zasnął. Masakra. Ale było fajnie, nie? No pewnie. No pewnie, było super. No właśnie, było idealnie. No nareszcie zdołaliście przyjść do tego domu. Kiedy jedziemy? No jutro wyjeżdżamy. Byliśmy w parku rozrywki, w parku... W sumie nie, nie w parku. W aquaparku. Byliśmy w zoo. I zwiedzaliśmy tą nową szkołę, co ma by się bu- wybudować teraz. Zapi- zapisujemy tam Zuzia. Że co? A my nie chciałaś tam zapisać, ale ty jesteś gówno. Idę stąd, już dzisiaj. Hm. A niech się idzie. My idziemy spać. W końcu sobie poradzi. Dobranoc, dobranoc. Skoro tak chcą, to będą mieli. Mam dosyć tego wszystkiego. Skaczę przez płot. Muszę to ściągnąć. Ale zaraz, wzięłam ciuchy na przebranie. Zaraz się w coś przebierzemy. Walizka Julki. Co by się przebrać? No chyba najlepsza będzie ta sukienka, nie? Ucieknę gdzieś daleko. Chociaż w sumie, a może to będzie lepsze? No nie no, a to? Nie no dobra, biorę tą sukienkę. Szybko. Następnego dnia. Jakiś czas później w domu. No nareszcie w domu. Ciekawe, czy Ju- Julka jest. No bardzo ciekawe. Julka, wstawaj! Babcia z dziadkiem u nas przyjechali i będą spali w twoim pokoju. Co? Nie, to chyba jakiś sen. Julka, Julka, wstawaj. Julka, Julka, idziemy do parku rozrywki, Jula. Co? Nie, ja nigdzie nie jadę. Uff, to był tylko zły sen. Ale wiesz co, ja nie mam ochoty. Ja, ja zostanę w domu, jedźcie sobie sami. Zaraz, co? No dobra, no to jedziemy, Zuzia. To była dzisiejsza historyjka. Chcecie taki zwykły vlog? To napiszcie. Bye!